Witam, witam ponownie niedzielnym już popołudniem. No ja już jestem po wizycie u mojej kochanej Wioli, posiedziałyśmy, wypiłyśmy kawę i zaczęła mnie boleć głowa. I postanowiłam przejść na spacer w poszukiwaniu patyczków do mojej biżuterii. Czasem gdzieś ścinają drzewa i leżą gałązki i z tych gałązek można zrobić fajne wisiory, takie rzemienne, sztuka pierwotna. No ale jak poszłam, no to już tak szłam i szłam i szłam. <laughs> Torbę sobie wzięłam oczywiście taką, żeby mieć, jakbym coś znalazła, oprócz moich gałązek. Wiecie co, i gałązek nie znalazłam. Posprzątane na święta, wszystkie wycinki gdzieś porobione a nie chciałam obłamywać jakichś tam krzaczków. Znalazłam na końcu mojego spaceru jedno miejsce, ja do niego muszę wrócić, że są te gałązki, ale już byłam tak obładowana, że no już ich nie wzięłam. No, trafiłam na jeden śmietnik, na jeden właściwie tylko, ale taki pełny. Jakaś osoba duchowna, bardzo może uduchowiona. Nie wiem, co się stało, w każdym razie bardzo dużo rzeczy właśnie świętych. Dużo książek, ja nie wszystkie mogłam wziąć, ponieważ były bardzo ciężkie. Ale leżały Biblie, jakieś duchowieństwo seminaryjne, więc może ktoś w seminarium był. Trudno mi powiedzieć, <clears throat> skąd te wszystkie rzeczy, ale w każdym razie są to dewocjonalia dzisiaj i parę jakichś takich dodatkowych drobiazgów, które znalazłam, które zamierzam wykorzystać do moich prac twórczych. Na początku jest to kula niebieska. Taka właściwie, <laughs> nie wiem po co ją wzięłam, ale stwierdziłam, że ma jakiś potencjał i jakaś zabawka prawdopodobnie to była. I coś z niej pewnie wymyślę. Na razie nie wiem. Stój. Pierwsza rzecz z dewocjonali to jest pojemnik na wodę święconą. Pamiątka pielgrzymki z Lichenia. Matka Boska Licheńska. Tu jeszcze jest taki orzełek malutki. Mało kiedy się zdarza, że coś tutaj jeszcze jest, a tu jest taki orzełek.
<clears throat> Urządzenie do masażu. Takie wałki. Ja już takie znalazłam kilka. Są bardzo fajne, bardzo praktyczne. Te są chyba do stóp. Ale podejrzewam, że w różne możliwości można je zastosować, więc jak tylko wymyję, zdezynfekuję, to no, będą do użytku. Świecznik. Taki fajny, takimi diamencikami na żyłce. Małe zabawki. Nie wiem, czy to jest Lego. Chyba nie Lego. Lego nie ma takich zabawek, no ale coś w stylu Lego. Wiecie, że zabawki Lego potrafią dochodzić do 5000 za figurkę unikatową? A ja mam takie. Nie wiem, też gdzieś je wykorzystam pewnie do jakiejś ozdoby. Warzecha do malowania. Stara łyżka taka warzecha. Fajnie ją ozdobię. Będzie do moich kurek pasować, tych mojej półeczki. Jak ja się tu mam zorganizować? Za mało miejsca sobie z tym. Wieszak na ręczniki plastikowy. Też mogę coś z niego wymyśleć. Podobał mi się kształt, więc będzie jakaś możliwość wykorzystania. Figurka święta, ale nie wiem, co to jest za święty z kagankiem. Z masy żywicznej. Z lampką. Nóż do obrony. <laughs> Kuchenny. Fajny stary nóż. Te stare noże są dużo lepsze od tych współczesnych. Można je naostrzyć. I są no, bardziej takie przydatne w kuchni. Taki komplecik też przydatny do powieszenia jako ozdoba. Maryjka. No widocznie jak gdzieś, gdzie jest jej główka? Zaraz ją poszukamy. To Wam pokażę Maryjkę. Tu nie znalazłam główki, ale był Józef z Matką Boską i z Dzieciątkiem. Może gdzieś tam jeszcze jest, no może jeszcze pójdę, poszukam.
Świece. Świece biorę zawsze, nawet używane. To też jest jakaś święta, święta świeca. Chrystusa naśladować. Caritas 2003. Ja ją przetopię i zrobię sobie własne świeczniki zapachowe. Druga jest chyba jakaś komunijna chyba prawdopodobnie. Też do przetopienia. Ja zbieram świece, bo nie wiadomo, co będzie z tym prądem, z tym ogrzewaniem, więc wolę mieć zapas świec. Różnie może być, czasy niepewne. Obrazek naszego papieża Jana Pawła II w takiej plastikowej ramce. Matka Boska gipsowa, ale mocno. Ktoś ją skleił, ja ją naprawię jeszcze tak, żeby wyglądała, jakby w ogóle nie była uszkodzona, bo ja takie rzeczy robię. W kilku miejscach niestety zniszczona. Stara figurka gipsowa. Jedna z książeczek. Tu mamy Do Ciebie, o święty Józefie, modlitewnik. Zachęty Kościoła do wzywania świętego Józefa. Taka książeczka mała. Sznurek. Sznurek się przyda do naciągania koralików, do spraw biżuteryjnych. Fajna rzecz i bardzo mocny. A wczoraj nawet sobie myślałam, kurczę, sznurek mi się kończy. Skąd by to wziąć sznurek? I widzicie, już mam sznurek. Kawałek paska, też biżuteryjnie. Taka jakby obroża. Zrobimy taki myk tutaj, posklejamy i będzie to jaka taka opaska na szyję. Druga figurka, też Matka Boska, tu pewnie był chyba jeszcze Józef, a może to było do tego, to jest cały zestaw. O, widzicie, to jest cały zestaw. Rodzina święta z osiołkiem. Już mamy wyjaśnione, co za święty to Józef. Lusterko połamane, ale no ja wykorzystuję takie rzeczy.
Coś z tego wymyślę. Malutki ryngraf, pamiątka z Częstochowy. Jest dość ciężki, więc nie jest to aluminium, ale też nie jakiś tam metal szlachetny. Brakuje łańcuszka. Okulary Vera Vision z metką jeszcze, widzicie, nikt ich nie założył. A wyglądają bardzo porządnie, bo mają takie tutaj fajne ozdóbki. No jakieś porządne firmowe okulary. UV400. O, dobre. Nie zakładam, bo są jeszcze brudne, więc dopiero jak to wszystko wymyję. Drugi aniołek gipsowy. Taka płaskorzeźba do powieszenia. Też gdzieś go sobie. Ja jestem ratowniczka aniołów. No ja obok anioła nie przejdę. Więc tak to wygląda. O, mam tą główkę. No niestety nie wiem, czy podczas wyrzucania, czy podczas no figurka święta. Tutaj jeszcze ptaszek coś miał, chyba jakiś kwiatuszek. Jest do sklejenia. Taka, więc też ją będę ratować. Kielnia. Nie wiem. Widzę to jakąś sztukę recyklingową, ale jeszcze nie wiem jaką. Ale coś to tak mi to coś tutaj chodziło po głowie. O, jest, spadło. Druga pamiątka z Lichenia. Jezu, ufam Tobie. Malutki obrazek Matki Boskiej Karmiącej. Drugi porządny nóż, krótki tym razem. Oprawka na żarówkę. Ja biorę takie rzeczy, bo robię dużo lamp i przydają się po prostu takie oprawki.
Malutki aniołek, jakaś pokryweczka, bo tutaj jest tak jakby pokrywka i prawdopodobnie ja też to wykorzystam jako pokrywkę na jakiś słoiczek, na jakąś buteleczkę. Muszę pomyśleć. Wzięłam uszkodzoną nalewkę, ponieważ widziałam taki pomysł, że tu było przyłożone drewienko, a w nalewce był świecznik. Taka recyklingowa sztuka. A mam deseczkę, to może Wam pokażę. A, deseczka też znaleziona. I to jest coś takiego. Jak to ładnie ozdobimy, trzeba wygiąć, żeby nam ten... O. I mamy świecznik. Także takie coś będę robić z tego. Ale nie z tej deseczki, bo deseczka jest na malunek anioła. Tu będzie aniołek namalowany. Ja na deseczkach właśnie najczęściej maluję anioły. Wałek, też go pomaluję ozdobnie. Tak jak te kurki zrobiłam do półeczki, to pewnie też będę zrobiła takie wzory biało-niebieskie albo kolorowe, jeszcze nie wiem. Stary otwieracz do konserw. Jak go wymyję, to zobaczę, czy jest jakiś sygnowany. Także zobaczymy, czy się w ogóle da go używać. Malutki kotek chory. Pan kotek był chory i leżał w łóżeczku i przyszedł pan doktor. Jak się masz, koteczku? Ja pamiętam jeszcze te bajeczki. Fajny taki. Też go tak na jakąś pokrywkę pewnie przeznaczę. Podstawka taka na podgrzewacz albo na garnuszek jakiś nie za duży. Wzięłam taki łańcuch. Nie wiem po co mi łańcuch, ale do takich prac performance może się przyda. Jakieś takie zrobię, jakieś coś z tego. Jeszcze nie wiem co. No ale zawsze to trochę metalu, nie? <laughs> Można oddać na złom. No z pół kilo jak nic. Może więcej. Trzeba by było zważyć. Czekajcie, bo ja to mam wagę mojej córki. Może pokażę.
45 deko. 45 deko żywego metalu. Aha, i co dalej? Pismo Święte, Stary i Nowy Testament. Nie miałam serca nie wziąć. Biblia to jednak dla nas, chrześcijan, katolików, bardzo ważne pismo. Więc zabrałam. Wiedza, która prowadzi do życia wiecznego, taka mała książeczka. Chrześcijańskie pisma greckie. I to, co mnie najbardziej ucieszyło, ksiądz Piotr Skarga, Żywoty Świętych Polskich. To bardzo chętnie przeczytam, być może Wam też poczytam, bo to mogą być ciekawe rzeczy. I takie obrazki. Pamiątka pierwszej komunii z 1962 roku. Ja to wzięłam głównie na ramki, ale obrazkami też szkoda wyrzucić. Oryginalnie jeszcze zapakowany. I tu jeszcze taka Maryjka przyklejona, malutka. Obrazek naszego Jana Pawła II. I obrazek Najświętsze Serce Jezusa, Króluj nam. Brudny bardzo, jeszcze go nie umyłam. I ostatnia rzecz, która mi się trafiła. Koszyczek do koszykówki. Taki mały, pokojowy. <laughs> Pytałam mojej córki, czy chce, ale ona lubi koszykówkę, ale akurat nie chce. Nie chce. No. No i to, moi drodzy, wszystko, co chciałam Wam pokazać. No, wiem, że coś mam trochę nierówno pod sufitem, że zbieram takie rzeczy, ale nie jestem w stanie przejść koło nich obojętnie. Po prostu nie potrafię zostawić rzeczy, które przede wszystkim świętych, bo no, dla mnie to są ważne pamiątki, ważne wizerunki. Ja wiem, że tam gdzieś jest napisane, że nie będziesz czcił podobizny mojej. No ale wszystkie kościoły jakoś mają te swoje obrazy i cały kościół, każdy jest nimi wyłożony i wizerunki Chrystusa i Matki Boskiej i Ducha Świętego, więc nie bardzo rozumiem ten dogmat, żeby nie modlić się do figur, nie robić świętych podobizn. No księża powinni być dla nas przykładem, a jednak też to stosują, też kupują do swoich kościołów piękne rzeczy, zamawiają piękne malunki, freski, to od dawien, dawien, dawna. Więc no tak jest, świat się kręci i każdy ma na niego swój pogląd. Także, kochani, no zabieram się do pracy, skleję tą figurkę, tą główkę skleję tego Józefa. No i później jeszcze nie wiem, co będę robić. Muszę odpocząć, bo zmiana czasu jakoś tak na mnie dziwnie wpływa, że jestem trochę zmęczona. No, pogoda jest piękna, też organizm pewnie szaleje, bo w październiku jest 20 parę stopni. Ciało zdziwione, co się dzieje, powinno już iść zasypiać, usypiać. A Wiola na przykład powiedziała, że <clears throat> jej znajoma wyszła na spacer i przyniosła do domu mlecze. W październiku kwitną mlecze. Nienormalna sytuacja. W Holandii, w Holandii. Więc no coś jest nie tak z pogodą. No ale co zrobimy? No jakoś musimy się dostosować, przejść tą zmianę klimatyczną i trwać dalej, i cieszyć się z pięknych rzeczy i z wszystkiego, co piękne i miłe, i cudowne, i przyjemne, i przyjazne. Także moi drodzy, ratujcie co się da, bo może przyjść czas, że nie będzie nic. Po prostu nie będzie sklepów, nie będzie dostaw, nie będzie żywności, nie będzie piękna, nie będzie muzyki. Różnie może być. Mam nadzieję, że do tego nie dojdzie, ale gdyby doszło, to dobrze jest mieć w domu chociaż Biblię. Pozdrawiam Was serdecznie. Wszystkiego dobrego. Miłego dnia.